Tylko że jak jest taka akcja i się wozi w takim bagażniku taką cegłę, to jak się dopiero zahamuje albo ma się, nie daj Boże, kolizję, to taka cegła nam się... Ileż to trzeba mieć cierpliwości.
Pojechał.
Dobrze. Oj, powiem wam, że lubimy sobie czasami pojęczeć, pozrzędzić, ponarzekać. No, jak mi jest źle w życiu. O Jezu, ile mi rzeczy zabierają. Coraz mniej mogę, coraz jest mi gorzej. Niby wszystko jest, niby tutaj ładnie, pięknie, zielono, ale... Oj, mówimy, panie Adamie, pan jeździ takim samochodem wielkim, ale tylko cztery cylinderki. I już jęczymy. No i po co jęczeć? Jeżdżę samochodem wielkim i ma cztery cylinderki. I nie będę jęczał z tego powodu, mi to pasuje. Jeżeli takie cztery cylinderki w tak wielkim samochodzie postawionym na dwudziestodwucalowych felgach są w stanie wykrzesać trzysta dwadzieścia pięć koni mechanicznych, są genialnie zestopniowane z ośmiobiegową, fantastyczną skrzynią, to ja nie narzekam, ja nie jęczę. A bo kiedyś, panie Adamie, w X pięć to tylko sześć cylindrów, czy w G L. Okej, kiedyś sześć, może osiem, może nawet dwanaście było kiedyś w Touaregu upakowane oraz dziesięć. Ale po co? Mamy mi-, miniaturyzację, mamy obniżanie masy, mamy cztery cylinderki, które ten samochód pchają nad wyraz dziarsko. Ale to jest samochód dla starych ludzi. Takich. Siedem miejsc, wielkie wnętrze, terenowy lekki walor. Wszystko się dzieje pięknie. Szlifierz też szlifuje jak zawsze, jak co dzień, jak tylko odpalimy kamery, to on włącza i rżnie kamienie tutaj, ale powiedziałem trudno. Będziemy robić dalej. Są też na tym świecie młodzi ludzie, którzy chcą korzystać z minimalizmu w luksusowym wydaniu w nieco odmienny sposób niż ja. Mniej funkcjonalności, mniejszy gabaryt, niższa masa i z czterech cylinderków co się zrobiło? Trzy cylinderki tu przywędrowały tylko. Taki fajny S U V, naprawdę wielki, ogromny, też na wielkich kołach i takie małe trzy cylinderki tutaj pyrczą pod maską. Tym samochodem już w poprzedniej wersji jeździłem, czyli X C czterdzieści w wersji T trzy, kiedyś na planie Automaniaka i powiem Wam, że naprawdę dziewięćdziesiąt procent kierowców, gdyby zasiadło za sterami tego samochodu i ktoś by im nie powiedział, że tutaj drzemią trzy cylinderki, to by się nie kapnęli. Kiedyś trzy cylindry to było złe wyważenie, to było dygotanie, to było walenie bok w bok, od poduszki do poduszki ten silnik się kolebotał gdzieś tam pod tą pokrywą. To była zła kultura pracy, to były słabe osiągi, szczególnie trzycylindrowce na przykład wysokoprężne z grupy Volkswagena dawnych czasów. Dzisiaj jest inaczej. Dzisiaj ten silnik naprawdę pracuje normalnie, daje takie osiągi, że auto przyspiesza w mniej niż dziesięć sekund od zera do setki i pozwala w takim niemałym w końcu samochodzie spalić pięć sześć litrów na setkę. I tu się zaczyna do-, robić dobrze. I tu zaczniemy ten samochód pod tym kątem rozkminiać. Ale nie samym silnikiem człowiek żyje.
Nie należę do ludzi nadmiernie nerwowych. Nie mrożę ludzi wzrokiem, kiedy poproszą mnie choćby o to, żebym podał im na przykład kawałek ciasta. Ale pewne rzeczy mnie denerwują w życiu i denerwuje mnie na przykład to, że było dobrze, było normalnie, a w X C czterdzieści muszę wszystko robić dwa razy. Wszystko, czyli wrzucać przełożenia. Stoję na przełożeniu typu parking, przesuwam raz, wrzuca mi się neutral, muszę tryknąć drugi raz, żeby włączył mi się drive. To samo jak chcę, o, pojadę do przodu i chcę na przykład cofnąć, neutral i wsteczny. Dlaczego mam robić dwa razy coś, co całe życie robiłem raz? Popatrzcie na X C czterdzieści. Niezwykle, moim zdaniem, udany projekt stylistyczny. Piękne od zawsze było nowe X C dziewięćdziesiąt. Mhm. Piękne od zawsze było X C sześćdziesiąt, ciut mniejsze, skamuflowane, jeszcze takie dostojne, jeszcze takie statyczne, a tu nagle tada, wpada taki młodzieżowiec i mówi: jestem, będę. I w pierwszym roku, kiedy pojawił się na rynku, zdobył prestiżowy tytuł samochodu roku. dwa tysiące osiemnasty to był rok bodaj, a rok później X C czterdzieści zaczęła się sprzedawać lepiej niż sześćdziesiątka i dziewięćdziesiątka. Macie pojęcie, jaki projekt? Pierwsze moje wrażenia po pierwszych dosłownie metrach w tym samochodzie to jest takie delikatne wrażenie sztuczności. Elektryczny układ wspomagania kierownicy działa perfekcyjnie. Zaciska się siła układu kierowniczego, kiedy jadę szybciej, bardzo lekko chodzi układ kierowniczy, kiedy manewruję na parkingu, ale jest to taki pierwszy element sztuczności. Dodawanie gazu też jest trochę sztuczne. Zawieszenie pracuje tak, jakby było zrobione z pustych amortyzatorów. O, tak bym to nazwał. Jakby tam za mało oleju wlano do tych amortyzatorów, takie jest bą, bą, bą. Ani nie za miękkie, ani nie za twarde, tylko sztuczne. Sztuczne. Wszystko jest jakieś takie sztuczne w tym samochodzie. No ale już na równej nawierzchni to, że buzi dać, no, prawda?
No płynie się.
O, płynie się, teraz się płynie, no właśnie, no, no widzicie.
Płynie automaniak, tak.
Pan Piotr potwierdza, pan Piotr to jest element tylnej kanapy nieodłączny, szczególnie w samochodach dwumiejscowych. No, ale tutaj rzeczywiście można się poczuć bardzo, bardzo dobrze, pod warunkiem, że nawierzchnia jest równa. Ogromne koła ogromnej średnicy też sprawiają, że ten komfort jest nieco obniżony, bo wystylizowany ten samochód jest przepięknie, no ale taka obręcz niestety zabiera odrobinkę komfortu. To zderzenie kolorów, prosty manewr, nazwałbym go mykiem motoryzacyjnym, odcięty na słupku C, przetłoczony ze spoilerem, z anteną typu płetwa rekina, do tego jeszcze te białe lusterka. Zobaczcie, białe, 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 a to ciemne. I od razu wygląda dobrze. Gdyby to auto było całe takie szaro-bure i ponure, przeszlibyśmy w ogóle, to jest całe białe, nie? Też wygląda dobrze skubane. No właśnie, i to jest, i to jest ten czar tych samochodów. Tył jest śliczny i romantyczny. Naprawdę. Zobaczcie, jak to jest podzielone pięknie, jak to jest postopniowane. To nie są schody, to są takie wysublimowane stopnie niczym w teatrze Moulin Rouge. O, ale pojechałem teraz ostro.
Musi być troszkę prestiżu, musi być troszkę luksusu, czyli klapa elektryczna, żeby się tutaj nie zamęczyć. I bagażnik czterysta sześćdziesiąt litrów. Dużo, mało, jak w sam raz. To jest taki standard bagażnikowy. Pamiętajcie, że ci, którzy kupują suwy, czego dobitnym przykładem mogą być te niewielkie, jak Lexus U X, nie liczą każdego litra bagażnika, jakby to było być albo nie być w samochodach dla nich. Po prostu ten bagażnik musi być w miarę funkcjonalny, w miarę dostatni, w miarę pojemny i koniec. Nie, nie będziemy bić rekordów, wolimy mieć samochody ładniejsze niż samochody wielkopojemne. Ten jeszcze skrywa tutaj mm, jakby drugi bagażnik pod pierwszą podłogą. U, a także skrywa element akcji edukacyjnej, czyli cegła obudowana. Ile waży tablet, który wala się gdzieś po samochodzie? Jest źle zaształowany, dalej się wala i w momencie gwałtownego hamowania albo kolizji nagle masa tableciku staje się masą cegły. Zobaczcie na mój bichol, to jest naprawdę... O, ciężkie. Dobre. Dobre to. Tyle, że jak ma się w bagażniku taką cegłę, to ona w czasie kolizji albo gwałtownego hamowania, albo nie daj Boże wypadku staje się jak płyta betonowa, z której zbudowano Ursynów. No więc trochę to niebezpieczne takie coś niezamocowane w bagażniku wozić, ale akcja jest i dobrze, niech będzie. No i teraz zabij mnie glino. Jakby mnie ktoś wsadził, zakryłby oczy jak kurde koń wyścigowy, kiedy jest prowadzony na padok i bym powiedział: panie Adaśku, no to ile tutaj, co tutaj za silniczek jest w tym samochodzie? No i co, ja bym sobie tak przyspieszył. No dobra, jakbym przyspieszył, to bym się poznał. Ale jakbym jechał równo, tak jak teraz, nie mam zielonego pojęcia. To jest trochę jak z hybrydą. Efektywnie przyspieszyć i toczyć się bezszelestnie. Tak też eksploatuje się nowoczesne silniki downsizingowe, takie trzycylindrowce. Pojemność tego silnika to jest jeden przecinek pięć. Moc to jest sto sześćdziesiąt trzy konie mechaniczne, dwieście pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego gdzieś tam w okolicach ten samochód krzesa. Wyniki jak najbardziej zacne, jak najbardziej słuszne, zważywszy jeszcze na fakt, że ten samochód waży tysiąc sześćset siedemdziesiąt kilo, prawie tysiąc siedemset, jak się cegłę do bagażnika włoży, a ta jest, no to pchnąć trzema cylindrami tysiąc siedemset kilogramów zaczyna się robić sytuacja dosyć skomplikowana. Ale nie dla tego silnika, bo nie dość, że ta kultura pracy jest nienaganna, to jeszcze ten walor niezłych osiągów tutaj następuje. Ten samochód z tym silnikiem ma prędkość maksymalną ograniczoną fabrycznie do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Tutaj Skandynawowie wiodą prym i powiedzieli, nie będziemy jeździć szybciej. Nawet po niemieckich autostradach, panie kolego, panie Adasiu, panie Piotrze, pojedziesz pan tylko sto osiemdziesiąt na godzinę, choćby nie wiem co, i odetniemy ci to. Prawdopodobnie każdy tutaj Zenek, Heniek, mechanik będzie w stanie to obejść jakoś, tego nie wiem. Być może tak, ale fabryka nakazuje nie przekraczać tej prędkości nigdy i nigdzie w tych samochodach.
Mm, swego rodzaju taka wycieraczka nam przywędrowała tutaj na boczki drzwiowe, żeby się buty chciało o nią wytrzeć. Naprawdę takie, takie sukno dziwne jak przed wejściem do szkoły podstawowej na Gocławku. Dobre to. Jest audio Harman Kardon, oczywiście jak to Volvo, Harman Kardon wcale nie oznacza top of the tops. Harman Kardon to jest ta średnia półka, jeżeli chodzi o audio. Bowers and Wilkins to jest ten top z tymi żółtymi kewlarowymi membranami, fantastyczny zestaw audio, ale ten też jest nie z gorszy i też można z niego korzystać na co dzień i od święta. Podczas normalnej miejskiej eksploatacji w X C czterdzieści T trzy, to jest prosta wersja w końcu silnikowa, zaskakuje cisza. Auto jest świetnie wygłuszone, zarówno od strony nawierzchni, jak i od strony powietrza, jak i od strony układu napędowego. I faktycznie tylko przy przyspieszeniu, jak już ktoś się uprze, żeby sobie ponarzekać, tak jak sobie może ponarzekać w X C dziewięćdziesiąt, że ma cztery cylindry, a tu, że ma trzy cylindry, no to niech sobie narzeka, a jak lubi. Ale to jest tylko ten jeden i jedyny moment, kiedy ten trzycylindrowiec w ogóle daje znać o sobie, że jest. O, bo jak jadę łagodnym gazem, to sorry Gregory, no. Nic nie słyszę. Wyciemniony ekran przed moim nosem i ten pionowy tablet, który został, on się pojawił już w pierwszym X C dziewięćdziesiąt nowej generacji i Volvo trwa przy tym, żeby nie robić tego ekranu w poziomie, tak jak wszyscy dzisiaj w większości samochodów. Tesla jeszcze ma oczywiście dwa razy większy, jak to Tesla, i też ma to wszystko w pionie. Jest to intuicyjne. Początki tego systemu były trudne, ale tak naprawdę wystarczy dwa razy sobie tutaj puknąć palcem. Jest oczywiście Apple CarPlay. Można tu się naprawdę tą elektroniką pobawić. Pamiętam pierwsze prezentacje tych samochodów X C sześćdziesiąt czy później X C czterdzieści. Siadaliśmy sobie na przykład z zespołem, który zapraszałem podczas prowadzenia tejże prezentacji i rozkminialiśmy te wszystkie nowinki techniczne w tym samochodzie. Muzycy fascynowali się, jak tutaj słychać. Ależ to daje! A ja fascynowałem się samą rozmową z muzykami, bo uwielbiam z muzykami rozmawiać. Dobrze ktoś wyliczył, co panie Piotrze?
Sala koncertowa.
No, no sala koncertowa, tak. Parę elementów względem starszych braci sześćdziesiątki i dziewięćdziesiątki zostało tutaj zmienionych. Nie odpala się już samochodu tutaj, tak jak, jak kiedyś tym cynglem takim w dziewięćdziesiątce, tylko tradycyjnie plastikowym guziczkiem. Widać, że są inne materiały tutaj w czterdziestce. Nie ma tutaj takiego prestiżu jak w tamtej y, dziewięćdziesiątce, co stoi. Nie ma skóry na deski rozdzielczej, jest plastik, są materiały ekologiczne, fotele też są z takiej szarej szmaty zrobione po prostu, bo jest to szara szmata, nie bójmy się użyć tego słowa, to nie jest ani żaden welur, ani żaden materiał skóropodobny, tylko szara ściera po prostu taka wyślizgana, jak kiedyś, no nie wiem, w Lanosie albo w Nubirze się ją spotykało. No, takie czasy mamy niestety i do tego się musimy przyzwyczaić, że nie będziemy się już napawać teraz y, elektryzującą jakością we wnętrzu samochodów, tylko wszystko musi być z recyklingu, no i do tego też się trzeba jakoś tam dostosować.
Auto jest nietanie, bo kosztuje od około stu pięćdziesięciu tysięcy, za dwieście tysięcy można mieć dobrze wyposażoną e, wersję. Auto jest tylko przednio-napędowe, połączone z bardzo dobrym, bardzo sprawnym, bardzo trwałym e, automatem. Można zakupić taką T trójkę w wersji ze skrzynią manualną, ale tradycyjnie, jeżeli chcemy odpoczywać w swoim samochodzie, nie polecam wersji manualnej, bo trzeba się w mieście naszarpać i namęczyć za własne pieniądze zupełnie niepotrzebnie. Samochód, który naprawdę na wiele pozwala, chociaż nie ma napędu na cztery koła. Jak znakomita większość S U V-ów, crossoverów w Europie czy w Stanach Zjednoczonych, ten samochód sprzedaje się z napędem na jedną oś i jak się okazuje, bo to potwierdzają badania, użytkownikom tego typu aut taki napęd w zupełności w stu procentach wystarcza. Większy prześwit oczywiście pozwala wjechać w taką nieskoszoną trawę, jak na przykład niedaleko mojej posesji, ale w sumie nic więcej. Pozycja za kierownicą genialna. Mam poczucie siedzenia w dużo większym samochodzie niż w istocie X C czterdzieści jest, bo ten samochód ma zaledwie cztery metry sześćdziesiąt centymetrów długości, nie dobija nawet do pięciu metrów, natomiast z pozycji kierowcy jest to bardzo, ale to bardzo dorosły samochód. Ciemne wnętrze, dojrzałe wnętrze dla dojrzałego mężczyzny, nieprawdaż? Ten samochód jest przeznaczony do ruchu wielkomiejskiego i do ruchu takiego jak ja teraz. Zobaczcie, trzy pasy do przodu, puściuteńko. Jadę równo, jadę w ciszy, relaksuję się. Nie jest to ani limuzyna, ani wielki S U V nasączony, kipiący mocą, jak kiedyś, nie wiem, jechałem Cayenne'em Turbo S. I wiedziałem, że jadę, wiedziałem, że mam te setki, tysiące koni mechanicznych pod, pod maską, jechałem w długą trasę i co trzysta kilometrów tankowałem dziewięćdziesiąt litrów paliwa, a nie wykorzystałem tej mocy i momentów właściwie w ogóle. Wykorzystywałem to w jakiejś minimalnej, no jechałem sto czterdzieści z tempomatem. Po co? Ja się pytam, po co? Trzy cylinderki, auto jest rozpędzone, auto się pięknie toczy, chwilowe spalanie. W tej chwili przy stu dwudziestu na godzinę mam pięć i pół litra benzyny na sto kilometrów. I naprawdę wydaje mi się, że więcej. Niczego w dzisiejszej motoryzacji nam nie potrzeba. Użytkowo będziemy podchodzić do samochodów coraz bardziej niż uczuciowo. Czy to są... Zgasłem jak ten trzycylindrowiec. <laughs> Czy to są zalety, czy to są wady, nie mnie to oceniać. Ja po prostu testuję, ja Wam przedstawiam to, co na rynku się fajnego i nowego pojawia. Mi ten samochód pasuje. To jest samochód dla żeglarza, dla motorowodniaka, dla y, młodszego nieco ciałem działkowca, dla gościa, który gra w rugby, w baseball, cokolwiek, no, który coś fajnego w życiu robi, pływa na kajcie, na windsurfingu albo na supie, wtedy kiedy nie wieje.